Bo wspierają nas, rozumieją.
W piątek 19 listopada w lokalnej restauracji Zacisze odbyło się sportowe podsumowanie roku w lekkoatletyce, podczas którego wyróżniono najlepszych lokalnych sportowców z klubu Orkan Ostrzeszów. Galę poprowadzili trener i zarazem prezes klubu Orkan Ostrzeszów Marek Nalepa wraz z przewodniczącym powiatowego zrzeszenia LZS Edmundem Tetlakiem. Nie obyło się bez zabawnych anegdotek i wspomnień oraz przekazania tzw. pałeczki pokoleń. Uczestnicy imprezy mieli też okazję wspólnie spotkać się, porozmawiać i pochwalić się nowo ustanowionymi rekordami. Na uroczystość zaproszono władze samorządowe powiatu, gminy, trenerów i działaczy sportowych, a przede wszystkim czołowych zawodników klubu, a tym najmłodszym towarzyszyli ich rodzice.
Cyklicznie robimy podsumowania sportowego roku, ale w tym roku dosyć szczególne, bo jest jubileusz 75-lecia Ludowych Zespołów Sportowych. Dlatego postanowiliśmy tak bardziej uroczyście podsumować wspólnie z LKS Orkan.
Kończący się rok obfitował w duże sukcesy zawodników Orkana, którzy odnosili wysokie miejsca w poszczególnych konkurencjach sportowych, nie tylko na szczeblu wojewódzkim.
Powiat ostrzeszowski po raz kolejny zajął trzecie miejsce w województwie wielkopolskim w konkurencjach takich jak letnia spartakiada pierwsze miejsce, zimowa spartakiada trzecie miejsce, w biegach przełajowych ranking powiatów drugie miejsce, Mistrzostwa powiatów w biegach przełajowych szkół ponadpodstawowych czwarte miejsce powiat.
Podczas uroczystości dziękowano również trenerom i nauczycielom, którzy mają duży wkład w poszczególne sukcesy sportowców i towarzyszą im, gdy godnie reprezentują nasz powiat. Wśród takich osób był m.in. Dawid Sobieraj, trener Kacpra Jaszczemskiego. Mieszkaniec Kraszewic w lutym bieżącego roku osiągnął wielki sukces, bowiem wywalczył tytuł młodzieżowego mistrza Polski w siedmioboju lekkoatletycznym podczas zawodów halowych w Toruniu. Jak wyglądają treningi mistrza?
6 razy w tygodniu, około 2 godzin wychodzi trening, więc no 12 godzin. Na początku trenowałem piłkę nożną, ale mój brat zaczął lekką atletykę i ja też spróbowałem i tak to się zaczęło toczyć wszystko do przodu.
W ślad za nim podążają też inni reprezentanci Orkana, których nazwiska znalazły się na czołowej liście. Mowa m.in. o Wojtku Kozłowskim, który kiedyś nie wyobrażał sobie życia bez piłki nożnej. Teraz specjalizuje się w bieganiu.
Cały czas ta piłka jest jakoś za mną, ale przyszło bieganie w podstawówce, zaczęły się jakieś sukcesy i niestety później już nie szło połączyć jednego z drugim.
Nie wszyscy mogli być jednak obecni w tak ważnym dniu. Jagodę Kaczor reprezentowała jej mama Marta. 17-latka szybko musiała wkroczyć w dorosłe życie, bowiem aktualnie mieszka w Gliwicach, gdzie gra w piłkę ręczną. Do tej pory osiągnęła już wiele sukcesów.
To występ na Mistrzostwach Polski w rzucie oszczepem, w pchnięciu kulą 2 lata pod rząd. Sport to jest jej pasja i ona się poświęca temu w całości, wręcz jak była pandemia i trzeba było siedzieć w domu, to był bardzo duży problem, bo nie bardzo wiedziała, co ze sobą zrobić.
Życzeń na kolejne lata, gratulacji oraz słów uznania nie było końca. Te padły również z ust starosty ostrzeszowskiego.
Gratuluję serdecznie, dziękuję również panu Markowi, dziękuję Edkowi, bo LZS z Orkanem to jest taka ścisła relacja. Wspieramy ich wspólnie z panem burmistrzem. To przynosi efekty, choćby te, które słyszeliście przed momentem na forum wojewódzkim, kiedy zajmujemy trzecie miejsce w rywalizacji, kiedy zespół szkół numer 1 jest również zespołem albo najlepszym, albo zajmuje drugie miejsce. To jest naprawdę duża sprawa dla naszego środowiska.
Wiadomo już, że ten rok nie skończy się na wymienionych sukcesach. W sobotę w Luboniu Hania Siepurzyńska zajęła 5. miejsce w międzywojewódzkich Mistrzostwach Polski w kategorii młodzik w biegu przełajowym na 2000 metrów. Z kolei dzień później w drugiej ogólnopolskiej olimpiadzie halowej czternastolatków w Toruniu Weronika Stasierska zajęła 6. miejsce w skoku w dal, gdzie ustanowiła swój nowy rekord 4,83 metra, a Alicja Kapała osiągnęła 7. pozycję w biegu na 600 metrów z rekordem minuta i 47 sekund.